Poniedziałek, 25 maja 2020, czas na aktualizację. Tydzień temu byłem w Chilliwack, w British Columbia i kwitłem na parkingu już od 3 dni. A dzisiaj już nie jestem w British Columbia na szczęście, ale w tej British Columbia kwitłem aż do środy. W środę przestawili mnie o 300 km na południe do Waszyngtonu, gdzie kwitłem następny dzień i dopiero w piątek po południu załadowałem towar do Montrealu. A tak dokładnie jabłka i gruszki. Huh. Także ta podróż jest pod takim, powiedzmy, akcentem oczekiwań. W sumie 6 dni oczekiwania, za które mi zapłacą oczywiście. Można by to naciągnąć na 7, ale już nie chcę przesadzać. Także dzisiaj jestem już w Iowa, na powrocie. Jutro po południu będę w domu. Jak widać, jestem po treningu <laughs> przed jazdą. Także to, co u mnie słychać. Teraz zgodnie z tradycją odpowiem na 3 pytania zadane w aktualizacji wcześniej i wcześniejszych. Jedno pytanie się powtórzy, ale odpowiem jeszcze raz, bo warto to przypominać, bo to pytanie często wraca. Ale to będzie ostatnie pytanie. Pytanie numer 1. Czy nie myślałeś kiedyś o zakupie kamperowej przenośnej toalety? <laughs> Bo jest praktyczna i zawsze własna. Jest za moje mało miejsca. Nie. Przepraszam, tutaj trochę deszczu spadło. Nigdy nie myślałem nad takim czymś i nigdy nie będę myślał. Według mnie toaleta musi mieć osobne miejsce w kabinie, bo w kabinie ja jem, ja gotuję, więc nie będę też, <clears throat> rozumiecie, nie? Także gdybym miał osobne miejsce w kabinie z pomieszczeniem zamykanym, tak jak prysznic, owszem tak. Ale ja wolę iść, jak nie ma toalety, w krzaki albo pod drzewko. Także to jest pytanie numer 1. Pytanie numer 2. I uwaga, to jest odnośnie Polski, bo jeździłem też w Polsce. Czy miałeś przyjemności z polskimi, w cudzysłowie przyjemności, z ITD w Polsce albo innymi kontrolami w Europie? Otóż nie, nie miałem. W sumie jeździłem w Europie 9 miesięcy, 11 miesięcy łącznie i nigdy nie miałem kontroli, a chciałem mieć. Najbardziej polskiej i francuskiej. Niemieckiej nie chciałem mieć, z bagami nie chciałem nic do czynienia mieć, bo ja jeździłem na tym prawojeździe międzynarodowym. To było wszystko legalne, mam dalej kartę kierowcy, ale zawsze taka niepewność, co oni powiedzą, jak zobaczą to moje prawo jazdy z wersją międzynarodową. Także nigdy nie miałem przyjemności tak zwanej. Z Francuzami bym się dogadał, z Polakami bym się dogadał, z Niemcami nie wiem, czym się dogadał. <laughs> Ale jeszcze wam powiem tak, że zanim zacząłem jeździć, bo często się widzi ITD przy drodze, jak kontrolują kierowców, zatrzymałem się, poczekałem, aż będą wolni, spytałem się, czy mogę, tak, o co chodzi, no i pokazałem im prawo jazdy kanadyjskie z międzynarodowym i co by się stało, jakby pan mnie zatrzymał za sterem dużej ciężarówki. Popatrzył, popatrzył, w sumie chyba był pierwszy raz takie zdarzenie i powiedział, że no to jest wszystko ważne i to jest legalne. Ale wiecie, jak ktoś coś nie wie, co, znaczy nie oceniam, tak mi powiedział ITD. Dobra, pytanie numer 3, które już było zadawane wcześniej. Dlaczego w USA i w Kanadzie Dopuszczalna masa całkowita wynosi w przekroczeniu 36 ton, a w Europie 40. Zaznaczam, nie w Stanach i w Kanadzie. W Kanadzie jest tak samo jak w Europie 40 ton. Normalne zestawy, które jeżdżą na dalekie trasy, a mogą też nawet ważyć więcej. W Stanach nie wiem, czemu sobie tak przyjęli, chyba żeby jakoś to znormalizować i dbać o drogi, ale u nich jakość dróg jest jaka jest, nie wszędzie taka sama. I mówią, przebąkiwuje się tak, że chcą podnieść to do 40 ton, tak jak w Kanadzie. Ale w Stanach jest 66 ton, w Kanadzie 40. Aczkolwiek są Stany, gdzie z specjalnymi pozwoleniami, z większością ilość oś, można ważyć nawet 50 ton, 60 ton. Dobra, taki to był typ aktualizacji. Ech, trochę jestem zmęczony. Dzisiaj mam 13 godzin jazdy, jutro 8 godzin jazdy i będę w domu. Zadawajcie pytania pod filmem, na kolejne 3 odpowiem w następnej aktualizacji. Dziękuję Wam za uwagę.